Generalnie to musiałam przerobić trochę nauczanie pod tytuł nauczania. <laughs> Ale dobra. Okej. Poruszymy sobie temat dzisiaj nieposłuszeństwa wobec Boga, posłuszeństwa i oczekiwania. I też troszeczkę wspomnę o buncie. Tutaj też nie chodzi o to, żeby kogoś dojechać, komuś coś pokazać czy pouczać, bo to my nie jesteśmy od tego. Tylko Duch Święty też mi długo rozmyślałam nad tematem, który mam dzisiaj tu mówić, bo rzadko to coś mówię, ale z tym posłuszeństwem to też się kilka razy mi przychodziło, więc działamy. Myślę, że każdy ktoś miał z nas w życiu moment, kiedy byliśmy zagubieni, staliśmy w miejscu, był czas na modlitwę, a nie było odpowiedzi. I każdemu się wydawało, że Bóg milczy albo nie odpowiada. No i pewnie wszyscy mieliśmy w myślach, że to nie tak wszystko ma wyglądać i nie tak wszystko ma być. I wchodzimy tutaj w czas oczekiwania. I tutaj mam na myśli, nie, że oczekiwania to nie, że siedzimy sobie i czekamy i nic nie robimy, bo już 7 razy się modliłem i regularnie, codziennie. Tylko oczekiwania to nie jest jakaś pauza, a nie przestajemy po prostu trwać w modlitwie. Tak jak zadajemy Bogu jakieś pytanie, to nie przestajemy trwać w modlitwie, tylko jesteśmy akurat, musimy być wrażliwi na głos Ducha Świętego. I to nie jest jakieś zawieszenie, to jest po prostu jakieś nasze pole bitwy. I zauważyłam też, że często też rozmawiamy z ludźmi w kościele i zauważyłam też, że często wszyscy mają, że stają się po prostu, że przez to oczekiwanie to stają się duchowo usprawiedliwieni, czyli nie muszą już nic robić, przestają się modlić, przestają działać, przestają walczyć i mówią, że czekam teraz na Boga, bo w sumie to już była kilka razy modlitwa, deklaracja w sumie też kilka razy już tam poszła, a jeszcze ktoś się modli na językach, to już w ogóle, no bo 2 razy dziennie na językach się pomodlił, a jeszcze jakieś uwielbienia w tle, to już myślę, że to jest szczyt po prostu możliwości i teraz nic nie robimy, siedzimy sobie, czekamy na głos Boga. I uwaga, oczekiwania to nie jest nic nie robienie, tylko samo zdanie czekam na odpowiedź Boga czy na głos Boga brzmi bardzo duchowo, ale prawda jest taka, że czekam na Boga to się równa, że siedzimy w telefonie, scrollujemy sobie jakieś rolki, siedzimy na Instagramie, na YouTubie i nic w sumie się nie zmienia. A czasami jeszcze jakaś modlitwa wejdzie, żeby po prostu nie było jakichś wyrzutów sumienia.
Ale w Biblii nie ma nic o takim oczekiwaniu i Bóg też nas nie powołał do tego, żeby siedzieć i patrzeć w sufit, aż coś spadnie nam z nieba, tylko nas powołał do aktywnego czekania, tylko właśnie w tym oczekiwaniu oczekujemy Pana. I możemy sobie zobaczyć w Izajasza 40:31. Ale ci, którzy oczekują Pana, nabiorą nowych sił, wzbiją się na skrzydłach jak orły, będą biec, a nie zmęczą się, będą chodzić, a nie ustaną. I tu jest w tym wersecie mocno podkreślone, że nikt tam nie leży, nie siedzi, tylko oni nabierają siły, biegną i lecą, czyli jest jakiś ruch, coś się dzieje. I bezczynne nasze czekanie to jest po prostu wymówka, która nas też zabija duchowo, bo jak mówimy coś do Boga, nie ma odpowiedzi, albo jest odpowiedź, a my jej po prostu nie odbieramy, czy ta odpowiedź nam się nie do końca podoba, to duchowo po prostu my też umieramy, bo myślimy, że Bóg milczy albo nas nie słyszy. Czekanie też dla mnie mi się skojarzyło, często jeździłam autobusami, jak siedzimy sobie na przystanku, czekamy na autobus. Na tym przystanku nie ma autobusa, którego potrzebujemy i nawet nie sprawdzimy w ogóle rozkładu. I to jest właśnie, to mi się... Ja jeszcze nawet nie stanie z ławki, żeby sprawdzić w ogóle, czy to jest ten przystanek. I w tym momencie możemy zobaczyć, że dzieje się coś bardzo ważnego, duchowego i też oprócz tego wszystkiego niebezpiecznego. Ja tutaj spisałam sobie kilka punktów, czym jest oczekiwanie. Pierwszy punkt to jest taki czas oczekiwania, to równa się jak pole bitwy, tak? Czyli czekanie na Bożą odpowiedź to nie są jakieś wakacje, to nie urlop, to nie odpoczynek, tylko to jest wojna. I w tym oczekiwaniu właśnie się formuje nasz charakter i nasze zaufanie do Boga też. I też sobie spisałam punkt prawdziwa tożsamość, czyli jak mamy prawdziwą tożsamość, to nikt coś nie spróbuje ją odebrać, tak? Jak mamy tożsamość w Jezusie, to po prostu budujemy sobie życie na skalę, a nie w internecie, nie na TikToku, nie na YouTubie, tylko w Jezusie mamy prawdziwą tożsamość. Radykalne posłuszeństwo równa się radykalna wolność, tak? To, co się wydaje nam ograniczeniem, to jest naszym wybawieniem po prostu i jakieś są tematy czy pytania, w których Bóg nas po prostu nie, że ograniczy, tylko chroni od czegoś, to my sobie po prostu nie zdajemy z tego sprawy, że to jest Boża ochrona, a nie, że Bóg teraz nie odpowiada, tylko chroni nas od jakiejś sytuacji, tak? I przebudzenie zaczyna się od nas. Nie czekamy na przyjacielów, na kolegów, na braci i siostry z kościoła, tylko mamy ten ogień Ducha Świętego i teraz my musimy zacząć coś robić, tak? I Jezus, On nie potrzebuje fanów, On potrzebuje uczniów, którzy gotowe oddać życie i wypełnić Jego wolę dla naszego życia.
Jeżeli nie nauczymy się posłuszeństwa w oczekiwaniu, to bardzo łatwo popadniemy szybko w duchowy bunt, ale w taki cichy duchowy bunt. Na przykład tutaj spisałam kilka, nawet sama miałam kiedyś takie myśli, które kiedyś tam mi przychodziły, bo też no, byłam w takiej sytuacji, tak, że po prostu myślałam, że Bóg nie odpowiada, a właśnie brak tej odpowiedzi to była odpowiedzią. I miałam na przykład myśli, że Bóg nie działa, to sobie zrobię po swojemu. Nie czuję Jego obecności, więc odpuszczam. Skoro nie mówi, to sama będę robić. I teraz, czym jest posłuszeństwo, tak? Po prostu, żeby każdy sobie zrozumiał, o co w tym wszystkim chodzi. Posłuszeństwo to jest najwyższą formą odpowiedzi na Bożą wolę. Posłuszeństwo równa się ofiara, czyli nasze tak dla Boga będzie nas kosztować wszystko, co ma dla nas znaczenie, ale da nam wszystko, co ma wartość, tak? Posłuszeństwo to upodobanie w oczach Boga. Bóg nie patrzy na to, co robisz, czy jak służysz, ale czy jesteś Mu posłuszny w ukryciu, gdy nikt tego nie widzi. Posłuszeństwo to wejście w wolę Boga. Nie wejdziesz w Boży plan, jeśli nie umrzesz dla swojego planu. I posłuszeństwo, błogosławieństwo, czyli jeżeli chcesz widzieć Boże obietnice w swoim życiu, to zrób to, co On mówi do ciebie. Więc jeśli teraz jesteś w czasie oczekiwania, to nie znaczy, że masz nic nie robić, to znaczy, że masz robić wszystko, co możesz z tym, co masz, aż Bóg do ciebie przyjdzie i powie teraz. Zamiast zadawać sobie pytania, kiedy Boże, zacznij zadawać pytania, co mam robić, Panie. Bo jeżeli nauczymy się być posłusznym w cieniu, to nie poradzimy sobie, kiedy Bóg nas postawi w świetle. Czekanie bez działania to ucieczka, a czekanie w posłuszeństwie to jest przygotowanie. I w 1 Samuela 15:22 jest napisane: oto posłuszeństwo jest lepsze niż ofiara. Lepiej jest słuchać niż ofiarowywać tłuszcz baranów. I kiedy przyjdzie sytuacja, kiedy zostaniemy złamani, to wtedy dopiero będziemy mogli być ulegli. Uległość i posłuszeństwo są lepsze od ofiary i jedynie poprzez uległość i posłuszeństwo można w pełni oddać cześć Bogu i wywyższyć Jego wolę. Za każdym też posłuszeństwem idzie jakieś namaszczenie Boże i to namaszczenie przychodzi przez posłuszeństwo, czyli jak dopiero pokażesz Bogu, że słuchasz Jego głos, że wykonujesz Jego wolę, że robisz to, co nam w sumie się nie bardzo podoba, ale Ty wiesz, że Jego plan jest lepszy na Twoje życie i kiedy przychodziliśmy do Boga, to każdy mówi: Panie, nie moja wola, tylko Twoja wola. Tylko później to zapominamy o tym zdaniu, które mówimy, bo jak przychodzi Jego wola, to nagle: Panie, dlaczego?
Posłuszeństwo też otwiera drogę do komunikacji z Bogiem i prowadzi do intymności też z Bogiem. To jest nasze miejsce bezpieczeństwa i ochrony. To nasze miejsce intymności i miłości. Tam właśnie chce żyć Bóg i w każdym aspekcie naszego życia. Posłuszeństwo prowadzi też do spokoju i ten pokój ducha, którego mamy w Bogu, to jest dar po prostu, którego świat nam nie może dać, ale ten pokój przewyższa wszelkie zrozumienie i jest darem posłuszeństwa. Ja to też wpisałam, że posłuszeństwo to jest naszym kodem w poruszaniu się w duchowym świecie. I w Izajasza 1:19 jest napisane: jeśli będziecie ulegli i posłuszni, będziecie zażywali dóbr ziemi. Czyli tu mamy przez posłuszeństwo obietnicy, tak? Czyli możemy uzyskać dostęp do głosu Boga, ponieważ jesteśmy posłuszni. I też istnieją pewne wymiary duchowe, do których nie można uzyskać dostępu, dopóki nie jest się na to gotowym po prostu i nie jesteśmy gotowi, żeby słuchać głos Boga. Możesz uzyskać dostęp do głosu Boga przez posłuszeństwo, bo kiedy Bóg przemawia, co mamy robić i nie robimy przez nieposłuszeństwo, to ile razy Bóg będzie do nas mówić, tak? Jak Bóg daje nam jakąś myśl, jakieś zadanie i my tego nie robimy, Bóg powtarza przez jakąś ilość osób, że mamy coś zrobić, a my tego nie robimy, to po prostu Bóg po pewnym czasie przestaje mówić, tak? No bo ile razy można powtarzać. I teraz spisałam kilka punktów, komu musimy być posłuszni. Oczywiście oprócz głosu Ducha Świętego i Boga. Pierwszy punkt to jest posłuszeństwo rodzicom, tak? Nasze duchowe życie zaczyna się od tego, jak traktujesz tych, którzy ci dali życie przez Boga. Posłuszeństwo rodzicom to duchowy test pokory i charakteru. To wtedy jest ten test, kiedy nie oni są idealni, tylko właśnie kiedy nie są idealni. I jeśli nie potrafimy być poddanymi autorytetowi ziemskiemu, to jak możemy być poddani Bogu? I też jest napisane w Efezjan 6, 1, 3. Dzieci, bądźcie posłuszne waszym rodzicom w Panu, bo jest to sprawiedliwe. Czci swojego ojca i matkę, jest to pierwsze przykazanie z obietnicą, aby ci się dobrze powodziło i abyś długo żył na ziemi. Czyli ja wiem, że nieraz to jest trudne, <laughs> robić to, co ktoś ci każe, szczególnie jak ty masz inne plany na swoje życie, szczególnie jak chcesz być na przykład, już tutaj mówię, w kościele, tak, bo są przypadki, kiedy też rodzice nie puszczają do kościoła, ale po prostu od tego posłuszeństwa zaczyna się też, Bóg też tym błogosławi, tak, Bóg też widzi nasze serca i On na pewno każdego nagrodzi w odpowiednim czasie.
I też odpowiednią miarą. Drugi punkt posłuszeństwa, czyli w Kościele. Pastorowie, liderowie, który nas prowadzi. Jeżeli nie potrafimy być poddanymi osobom, których Bóg postawia nam na drodze, to jest autorytet postawiony przez Boga, to buntujemy się, tak? I to jest bunt nie wobec tej osoby, z którą rozmawiamy, czy która nam mówi coś robić, tylko to jest bunt wobec Boga, tak? Bunt ściąga też przekleństwo i trzeba o tym bardzo, bardzo, bardzo mocno pamiętać. Przekleństwo, niewolność, tak? To jest po prostu cena za bunt. I jest napisane w Hebrajczyków 13:17. Bądźcie posłuszni waszym przewodnikom i bądźcie im ulegli. I jeszcze jeden punkt napisałam sobie. Na pewno tego jest więcej, ale myślę, że tego wystarczy. Pamiętajmy też o hierarchii Kościoła, tak? Tu wcześniej wspomniałam o liderach i o pastorze. Bóg działa w porządku, tak? Chaos to nie jest głos Ducha Świętego. Nieposłuszeństwo ma swoją cenę. Ja tu szukałam w Biblii też, żeby przedstawić takie mocne przykłady. Po prostu jaką ceną jest bunt. Pierwszy punkt to jest strata namaszczenie króla Saula. Też teraz oglądamy z mężem Dom Dawida, tak? <laughs> Akurat w tym tygodniu zaczęliśmy oglądać. I Saul miał namaszczenie, które stracił. I posłuszeństwo częściowe to się równa też nieposłuszeństwu całkowitemu, tak? Nie jest tak, że Bóg ci daje jakiś plan, jakiś pomysł, ty robisz część tylko z tego, bo druga część ci się nie bardzo podoba. No to po prostu wygląda, to nie, że wygląda, to jest nieposłuszeństwo całkowite, tak? To nawet nie ma kompromisu z Bogiem. Bóg polecił Saulowi całkowicie zniszczyć Amalekitów i wszystko, co do nich należało, a Saul zachował to, co najlepsze dla siebie i na ofiary. On uważał, że jego wersja posłuszeństwa będzie wystarczająca. I ceną za to była utrata królestwa. Bóg też odrzucił go jako króla. I jest napisane, jeszcze raz czytałam już wcześniej, 1 Samuela 15:22, lepsze jest posłuszeństwo niż ofiara. I Bóg nie pobłogosławi nam prawie posłuszeństwo, które tam wykonaliśmy, tylko pełne poddanie Jego woli. To tylko prowadzi do błogosławieństwa i autorytetu. Drugi przykład straty dziedzictwa to jest o Mojżeszu. Gniew i pycha, tak? To było, on tam, tam była historia, można sobie poczytać w Liczb 20 od wersetu 7 do 12, nie będziemy czytać, bo to dłuższy kawałek, tak? Ale Bóg powiedział do Mojżesza, żeby przemówił do skały, aby wylała wodę.
Tylko Mojżesz był w gniewie i się kierował bardziej emocjami niż głosem Boga i on uderzył w skałę dwa razy. Zamiast tego, co znaczy Bóg mu powiedział, że ma mówić do niej, a on uderzył dwa razy. I ceną za to to było nie wejście do ziemi obiecanej. I jest napisane, ponieważ mi nie uwierzyliście, by mnie uświęcić przed oczyma synów izraelskich. I tutaj nawet wielkie namaszczenie nie zwalnia nikogo od dokładnego posłuszeństwa, tak? Duchowy lider nie może działać, duchowy lider nie może działać według emocji. To jest po prostu, się nie skleja. Albo jesteś duchowy, albo jesteś duszewny. Jest i trzeci przykład, który bardzo lubię, to jest przykład z Jonaszem. On po prostu uciekał od Bożej woli, <laughs> tak? To jest też dobry przykład. I można poczytać sobie historię w księdze Jonasza w pierwszym i w drugim rozdziale. W skrócie, Bóg posłał Jonasza do Niniwy, aby głosił, i Jonasz zbuntował się i uciekł w przeciwną stronę. I ceną za to był sztorm. Sztorm, który był zagrożeniem dla jego życia. I on 3 dni przebywał w brzuchu ryby. Tylko tu akurat Bóg w końcu uratował go, tak, ale dopiero potem jak Jonasz pokutował, czyli przemienił swoje myślenie, tak. I kiedy uciekamy od Bożego powołania, to od razu równa się buntu, tak? Ale Bóg często w swoim miłosierdziu po prostu może wszystko przewrócić, jeśli się uniżymy po prostu. I jeszcze przeczytam werset z Rzymian 5:19. Jak bowiem przez nieposłuszeństwo jednego człowieka wielu stało się grzesznikami, tak przez posłuszeństwo jednego wielu stało się sprawiedliwymi. I teraz powiem parę praktycznych rzeczy, jak chodzić w posłuszeństwie. Posłuszeństwo Bogu wypływa z miłości do Niego, tak? Kluczem prawdziwego posłuszeństwa jest pokora i uległość i całkowicie podanie Jego woli. Apostoł Paweł pisał w Koryncie, tutaj nie zapisałam, jaki to był fragment, nie skopiłam sobie, ale jest napisane, Jego serce jeszcze bardziej skłania się ku wam, gdy wspomina posłuszeństwo was wszystkich i to, jak przyjęliście go z bojaźnią i drżeniem. Posłuszeństwo nie jest tylko formalnym naszym zachowaniem, tak, że udajemy, że słuchamy Boga, że idziemy według Jego planu, według Jego woli, tylko wynika to z bojaźni Bożej. Kiedyś było nauczanie o bojaźni Bożej, to było mega. I to też warto sobie ten temat przepracować i zakorzenić w swojej głowie. Czyli po prostu musimy mieć głęboki szacunek do Boga i miłość do Niego i uznawać Jego autorytet, tak? Bojaźń i drżenie nie oznacza to jakiegoś strachu przed Bogiem, że On jest jakiś groźny, tylko to jest po prostu powaga wobec Jego obecności i Jego słów. Posłuszeństwo to też moment, kiedy decydujemy się wziąć się już w końcu w garść i przyznać, że nic nie umiemy, nie wiemy, nie potrafimy, że już nie chcemy po swojemu. To moment, w którym przełamujesz się i przestajesz sam sobie układać życie. Uniżasz się i wzrastasz w oczach Boga. I tutaj trzeba codziennie podawać serce Bogu, tak? Pokora na starcie, tak? Musimy, jak już wchodzimy na modlitwę, czy po prostu nawet jak się budzimy rano, to jest po prostu mieć pokorne serce, serce uniżone. I jest napisany właśnie ten werset, który wcześniej mówiłam, nie moja wola, to jest Łukasza 22:42. Nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Ja kiedyś sobie robiłam taki test sama dla siebie. Zaczynałam po prostu dzień nie od swoich planów, tylko miałam w głowie, tylko też sobie robiłam przypominajkę w telefonie, bo zawsze zapominałam. I regularnie można sobie zrobić jakiś czas, dać sobie jakiś czas, na przykład, nie wiem, 2 tygodnie. I codziennie rano wstawać i mówić do Pana: Boże, co Ty dzisiaj chcesz ode mnie, tak? Bez modlitwy też ciężko wejść w taki duchowy reset. I można powiedzieć na przykład do Pana: Panie, prowadź mnie dzisiaj, pomóż mi być uległym Twojemu głosowi, nawet jak to jest mi niewygodne. Słuchanie Bożego głosu przez Słowo, przez Biblię i przez Ducha Świętego. W Jana 10:27 jest napisane: Moje owce słuchają mego głosu i ja je znam, a one idą za mną. Nie da się być posłusznym, jeśli nie wiemy, co Bóg do nas mówi. Słuchanie się też zaczyna od systematycznego czytania Słowa i wrażliwości na głos Ducha Świętego. Bóg też mówi nie tylko poprzez Biblię, przez Słowo czy przez Ducha Świętego, a też poprzez ludzi. Często w Kościele, jak macie swoich liderów, to też często rozmyślacie sobie nad jakimś tematem, a przychodzi do was osoba z Kościoła. Zazwyczaj to są, ja bym słuchała zawsze liderów i pastora. I często powie jakieś zdanie, które dla niego to nie ma znaczenia, a ty masz odpowiedź na modlitwy czy na pytania, które gdzieś tam miałeś w głowie. Czyli bądźmy po prostu wrażliwi na ten głos z każdej strony, tak? I Bóg też chce do nas przemawiać i też do nas mówi cały czas. To nie jest tak, że Bóg się zamyka i my musimy nagle coś zrobić, żeby Bóg do nas powiedział. Nie, Bóg mówi cały czas, tylko musimy po prostu być wrażliwym na Jego głos i nie buntować się, a słuchać to, co On do nas mówi i robić to, co On mówi do nas.
Też trzeba być gotowym do natychmiastowego działania, tak? Jak mówi Pan, coś robi teraz, to rób to teraz. Ja miałam taki moment w życiu, kiedy nie, że się buntowałam, tylko odwlekałam z pewnym dokumentem. I jak poszłam o pierwszej w nocy na modlitwie, modliłam się o inną w ogóle sprawę, nawet nie wiem, czy się w ogóle, czy o coś prosiłam, to nie, po prostu poszłam na modlitwę i dostałam głos: zrób to teraz. Ja wiedziałam, o co chodzi, nikt mi nie mówił, co ja mam zrobić, ja dokładnie wiedziałam, co ja mam zrobić, tak? Ja o pierwszej nocy <laughs> robiłam dokumenty sobie. Tak. I tutaj fajny jest przykład podany w Biblii a propos uczniów, których on powołał za sobą. Jest w Mateusza 4:20 napisane: zaraz zostawili sieci i poszli za nim. Nie było, w innych tłumaczeniach jest też inaczej, nie było, że ktoś za 2 tygodnie, za miesiąc, za rok, za pół roku, tylko każdy zostawił już i szedł za Panem, tak? Nie było czegoś takiego, że ktoś sobie odwlekał aż na 15 potwierdzenia, 15 razy przyjdzie potwierdzenie Ducha Świętego, okoliczności się zmienią. Po prostu wszystko zostawiali i szli za Panem. Posłuszeństwo opóźnione to posłuszeństwo też utracone. Trzeba się też nauczyć szybko reagować, nawet jak się boimy, to też boję się, <laughs> taki strach nie jest od Boga. Kiedy czujesz jakieś poruszenie, nie trzeba analizować sobie godzinami, po prostu zrób jakiś krok, a Bóg poprowadzi dalej. I zacznij od posłuszeństwa w małych rzeczach. I jest napisane w Łukasza 16:10: kto wierny jest najmniejszym, ten i wielkim wierny będzie. Bóg najpierw sprowadza cię w prostych, codziennych rzeczach. Na przykład, nie wiem, ktoś cię oskarży, czy przebaczysz, tak? Czy ktoś coś ci powie niemiłego, skrytykuje. Po prostu, czy masz to przebaczenie w sercu od razu na starcie, tak? Wielkie powołanie też zaczyna się od okrytych decyzji posłuszeństwa. I trzeba wytrwać mimo tego, że nie ma tego natychmiastowego efektu. I jest napisane w 2 Koryntian 5:7, bo przez wiarę chodzimy, a nie przez widzenie. Nie każde posłuszeństwo przynosi od razu efekt, od razu jakąś nagrodę, tylko czasem jest cisza, czasem jest walka. Ale Bóg zawsze nagradza wierność i zawsze w punkt On to robi. I nie porzucamy drogi posłuszeństwa tylko przez to, że nic się nie zmienia, okoliczności się nie zmieniają. Posłuszeństwo to jest nasz akt wiary, nie naszych emocji. I I jeśli chcemy uniknąć pustki duchowej i zniszczenia, to trzeba po prostu przestać ignorować Boga. Bo On mówi, ale my decydujemy, czy my to robimy, czy my nie robimy. Czy słuchamy, czy udajemy, że nic się nie dzieje. I nasze życie to nie jest gra. Bunt wobec Boga ma konsekwencje, a Jego głos to jedyna droga do prawdziwej wolności. Amen.